Taki mamy wschód u nas. To znaczy, no wiecie, już jest siódma. Nie taki wschód. Ale powiedzcie, czy to nie jest wspaniałe miejsce. Taki nasz koniec świata. Ptaszki słychać? A akurat auto przyjechało. No, no to zaczynamy dzień. Dzisiaj w ogóle jest y, dzień taki wolniejszy. Także mamy dużo czasu dla siebie, korzystamy. Dzisiaj z jabłecznikiem siódma trzydzieści dwa. No. Stawiam zupę. Dzisiaj będzie jarzynowa, także zaczynamy. Co? Widać, nie widać. Wszędzie nam świeci słońce. A może tak? Tak będzie dobrze? Tak? Laurka wstała i się nosi. No, nie interesuje ją nic innego plus, prócz rączek od mamy. Także się nosimy. Teraz idziemy po Anitkę, tak? I później będziemy robić placki z cukinii. No, tu. Zrób papa wszystkim. Papa. Robisz papa? Nie. Musimy mieć pozesłonione rolety, bo tak ciepło jest w domku. Świeci nam słoneczko. No. No.
Nie umiem tak grać.
No, ty grasz na skrzypcach. Anitka gra na pianinie.
Bo Hanka daje tutaj pierwszy palec. Ona najpierw to, a potem powiedziała.
<laughs> No dobra. Jak tam ci idzie?
Eee, nie zaczęłam.
<laughs> No, dobrze.
Rzeczy źle.
No nie wiem, no.
Dobra? Milan, może żeby nie grały na razie.
To chyba najpierw teraz Milka będzie grać, a ty za chwilę.
To nic, jedziemy. Mamy kasztanki, nie Juleczka? I jedziemy. Już mi ręce trochę zmarzły, zobaczcie. Słońce zachodzi. W ogóle dzisiaj było minus dwa stopnie rano. I musiałam skrobać szyby. No. Także jesień już tak przychodzi do nas. Co chcesz jeszcze? Precelka? Proszę bardzo. Takie pyszne precelki tu w sklepie. Proszę. No, także wracamy ze spacerku. Chłodno, pokażę wam tylko, jak zachodzi słoneczko. Pięknie jest po prostu. No, byliśmy ostatnio na farmie dyniowej w Rzeszowie. I umiałam się tam dodzwonić. Myślałam, że po prostu jest taki duży ruch, że nie odbierają telefonu. A okazało się, że po prostu nie otwierają, bo było zamknięte. I zrobiliśmy sobie wycieczkę na farmę dyniową i było zamknięte. Wrzucę wam, wrzucę wam tutaj za chwilę takie przebitki, bo Milka nagrała swoim telefonem, co nas ominęło. Może nam się uda jeszcze pojechać jakiś dzień. Dobra.
Co będziesz czytać? To? Co my tu mamy? O, fajna książeczka. Jak nauczyć dziecko optymizmu? Czekaj, to było Anitki, tego nie ruszamy. Telefon nam dzwoni. Co czytasz? A, to tak nie do końca dla ciebie jest, powiem ci. Laurka, inną książeczkę sobie weź. Laurka. Dobra, trzeba jej to zabrać, bo zniszczy. A coś zimowego, a kto nie ma?
Ja mam.
Zobaczcie, Laura nawet skarpety nie ma.
Ja nie mam nic. A ja nic nie mam, sprawdziłam.
Laura nawet skarpety nie ma.
A ja?
No.
A ja mam.
Hania jest.
To będzie moja czapka na zimę.
No na pewno.
Mama, to są nasze swetery.
Nie swetery, tylko swetry.
No i widzisz, dobra.
No. Najważniejsze, że są.
Ja kurtki.
Anitka ma kurtkę. No, dobra.
Ja się z tego rozbiorę, bo strasznie gorąco.
Ja się przymierza kurtkę.
To mam już. Dobrze.
A zapnij się, to będę wiedzieć, jak się zapniesz.
Białe.
Jeszcze jest taka niebieska. Zaraz sprawdzimy. Jabłuszka czekają. Tu już mamy skórki. Tam będzie jeszcze do pokrojenia. Do, tu się woda studzi. I będzie y, mus jabłkowy i ocet jabłkowy. Laura znajduje jakieś skarby na podłodze. Pokaż, co tam znalazłaś znowu. Pokaż. Pokaż. No.
Makaron. Proszę bardzo. Makaron z wczorajszego obiadu dziecko znalazło. Dobre było? Nie wolno. No. Dobra. Tu już mamy pozostałości po zak- tu już mamy pozostałości po zakwasie z buraków. Idzie lalurcia, ratować trzeba. No. Tak to jest. Tak to jest. Dziewczę nie śpi i mama nie może robić. No. Oj, oj, oj. Jaka mgła, nic nie widać. Wcześniej było widać jeszcze sarenki. A teraz już nic nie widać. Tam były sarenki, tak. Tam były. Tam. No, Laurka nie śpi jeszcze. Nie, Larciu? No. Nie da. Nie da mama. Będziemy za chwilę pracować dalej, tak? O, twoje zabawki leżą na podłodze. Tak. Tak, czasem tak mam, że jak nie wiem od czego zacząć, bo jest tyle roboty, to zaczynam od kawy. Zrobię sobie kawę, posiedzę chwilę, nabiorę chęci, jakoś tak rozmyślę co i jak, wtedy po kolei i wtedy robota idzie. No, a czeka dzisiaj dużo pracy, jak każdego dnia. Mówiłam Wam, yy, robię mus jabłkowy, ocet jabłkowy. Tu czeka mleczko do przelania, żeby się śmietana zebrała. Musimy zrobić obiad. Ogarnąć tutaj, zrobić listy zakupów. No i później odebrać Anitkę ze szkoły. Także czasu mamy mało. Ale jak, tak jak mówiłam, zaczynam od kawy. Szybka kawa i robota będzie szła. To do zobaczenia.
Long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.